Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszej lekcji wyznaczymy sobie reakcję w kratownicy. Omówimy wszystkie równania równowagi, zarówno rzutowanie sił, jak i korzystanie z równań momentów. Powiemy sobie, co to jest moment siły względem punktu i wyznaczymy sobie reakcję w jakiejś prostej kratownicy. Tutaj mam <clears throat> narysowaną kratownicę z podporami, które omówiliśmy w poprzednich, w poprzedniej lekcji. Mamy tutaj w punkcie A, zaznaczam sobie punkt A, żeby później narysować reakcję. Zaznaczam sobie punkt A oraz punkt B. Są to punkty podporowe. W punkcie A mamy podporę przegubową nieprzesuwną, w punkcie B mamy podporę przegubową przesuwną. Tutaj do tych podpór dochodzą pręty, które tworzą kratownicę. Kratownica zbudowana jest z prętów prostych, które zakończone są przegubami. Przegub to jest to kółeczko, które jest narysowane. Niektórzy prowadzący rysują te przeguby, niektórzy prowadzący rysują to bez przegubów, czyli można byłoby równie dobrze narysować to w taki sposób. Tak, coś takiego. Byłoby to to samo. To jest też to, to jest tożsamy zapis. Kwestia po prostu chęci. Jeżeli mamy dużą kratownicę, to tych przegubów jest dość sporo. Po prostu czasami się nie chce rysować tych przegubów. Ok, narysujmy teraz układ współrzędnych. Ja będę korzystał z takiego układu współrzędnych, czyli X w prawą stronę, Y pionowo do góry. Oczywiście układ współrzędnych jest dowolny, kierunek tych osi też jest dowolny, znaczy zwrot tych osi też jest dowolny. Ja narysowałem w taki oto sposób. Jeżeli chodzi o reakcję, to tutaj już od razu zaznaczam, że będzie występowała reakcja pionowa oraz reakcja pozioma, natomiast w tym kierunku reakcja pionowa, ponieważ w poziomie jest możliwość przesunięcia. Jeżeli chodzi o symbole, wcześniej zaznaczałem to jako R Y oraz R X. E, można ten oto sposób zaznaczać, wówczas byśmy mieli R A Y oraz R A X, natomiast tutaj byłoby po prostu R B Y, e, tak, w ten oto sposób. Czasami prowadzący tak zaznaczają, to jest kwestia uczelni prowadzących, czy to jest przedmiot na budownictwie, czy na jakimś innym przedmiocie, czy też jest jakiś mechaniczny przedmiot. W ten oto sposób można zaznaczać te reakcje, natomiast bardzo często też spotykamy się z, z oznaczeniem horizontal i vertical, czyli jeżeli mamy reakcję pionową, to jest to reakcja vertical, jak nazwa wskazuje, pionowa, z angielskiego V A oraz horizontal pozioma H A, natomiast tutaj byśmy mieli po prostu samo V B.
Dobrze, w ten sposób uwolniliśmy te reakcje, pokazaliśmy, jakie, te, jakie reakcje są i na podstawie równań równowagi chcielibyśmy wyznaczyć wartości tych reakcji. Na układ, na naszą kratownicę działają dwie siły, siła pozioma dwa P oraz siła pionowa P. Jeżeli chodzi o zwroty tych reakcji, ja sam sobie założyłem pionowo do góry, no i reakcję pozioma po, po prostu w prawo. Dobrze, jakie równania równowagi możemy zapisać? Mamy sumę rzutów na dwie osie, najczęściej takie jak, takie jak kierunek reakcji ortogonalnie X oraz Y, tak? To są sumy rzutów sił na osie X Y. No i jako trzecią korzystamy z sumy momentów, suma momentów względem dowolnego punktu układu współrzędnych. Te rzuty muszą być, te rzuty oraz suma momentów muszą być zerowe, tak? I to, to są nasze równania, równania równowagi. Równania równowagi, czyli w przypadku konstrukcji kratowej mamy trzy równania równowagi, e, suma rzutów na dwie osie oraz suma momentów. Dobrze, teraz wytłumaczmy może jeszcze stopień statycznej niewyznaczalności N. W przypadku konstrukcji kratowej to jest R plus P minus dwa W. Chodzi o to, że kratownica może być statycznie wyznaczalna oraz statycznie niewyznaczalna. Jeżeli konstrukcja jest statycznie wyznaczalna, to możemy wyznaczyć ją, czyli reakcje oraz siły występujące w konstrukcji za pomocą podstawowych równań równowagi oraz podstawowych zasad wyznaczania sił wewnętrznych. Jeżeli konstrukcja jest statycznie niewyznaczalna, no to musimy posiłkować się innymi metodami, które poznajemy na kolejnych przedmiotach, a nie na podstawach statyki. Jeżeli konstrukcja jest niewyznaczalna, to po prostu tych reakcji albo prętów jest za dużo. Tak? Jest za dużo. Jest, konstrukcja jest wtedy przesztywniona. O taki, o, policzmy sobie może na początek taką kratownicę i wyjaśnijmy po prostu te symbole. R są to reakcje, czyli liczba składowych reakcji, P jest to liczba prętów, a W jest to liczba węzłów, czyli liczba węzłów przegubowych. Zaznaczmy sobie, ile mamy węzłów. Tutaj będziemy mieli jeden węzeł, drugi węzeł, trzeci węzeł, czwarty węzeł, a jeżeli chodzi o pręty, no to y, tych prętów mamy tutaj, zaznaczę e, może inaczej, zaznaczmy e, węzły rzymskimi, jeden, dwa, trzy, cztery, a pręty zaznaczmy sobie arabskimi cyframi, czyli mamy tutaj jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę, piątkę. Podstawmy sobie teraz do wzoru, czyli mamy trzy reakcje H A, V A, V B. Do tego dokładamy liczbę prętów. Prętów mamy pięć, odejmujemy dwa razy liczba węzłów, węzłów mamy cztery. Wychodzi nam zero. Jeżeli n równa się zero, to układ jest statycznie wyznaczalny. Czyli możemy taką konstrukcję na podstawie równej równowagi i, podsta- i na podstawie, pod, na podstawie yy, zasad, prostych zasad ze statyki wyznaczyć siły wewnętrzne w takiej kratownicy. Ale skopiujmy sobie mm, taką kratownicę tutaj obok i na przykład zablokuję tutaj. Dodatkowo zablokuję, w poprze- zablokuję przesuw, dając podporę nieprzesuwną. Czyli mamy tutaj V A, mamy tutaj H A, mamy tutaj V B, mamy tutaj H B. Mogę oczywiście dodać jeszcze jeden pręt, na przykład w taki oto sposób. Ten pręt nie łączy się w taki sposób z tymi dwoma prętami, tylko to jest narysowanie jednego pręta. Tak, to jest jeden pręt, a tutaj idzie drugi pręt, czyli one się jakby mijają. Tak, to jest jeden i ten sam pręt. Jakbyśmy narysowali z boku, no to przykładowo mamy jakiś pręt z kątownika, tak, załóżmy, że jest to kątownik, a później obok idzie drugi pręt w drugim kierunku, czyli na przykład pod spodem idzie drugi pręt. O, coś takiego, tak? I oczywiście on idzie dalej. Czyli one się mijają, nie przecinają się w tej samej osi, one się mijają. Mamy jakby przesztywnienie tych prętów w tym miejscu. Jakbyśmy teraz na, wyznaczyli sobie stopień statycznej nie, niewyznaczalności, no to trójka zamieni się nam na czwórkę. Dodatkowo dodałem właśnie ten jeden pręt po przekątnej, czyli zamiast pięciu prętów mamy sześć prętów. Liczba węzłów zostaje taka sama, bo tak jak wspominałem, to nie jest węzeł, ponieważ te pręty się nie przecinają. One się mijają. Więc yy, z tego wszystkiego wyszłaby nam liczba dwa. Czyli to oznacza, że układ jest dwukrotnie niewyznaczalny.
Niewyznaczalny statycznie. Czyli ja mm, równaniami równowagi nie jestem w stanie wyznaczyć reakcji e, i podstawowymi zasadami nie jestem w stanie wyznaczyć sił wewnętrznych w kratownicy. E, dwukrotnie niewyznaczalny to też oznacza, że jest dwukrotnie przesztywniony. Czyli e, mamy po prostu za dużo podpór, za dużo prętów e, niż potrzeba. Czyli e, jeżeli e, mamy konstrukcję i ona jest stateczna, czyli ona e, po prostu powiedzmy stoi. Jeżeli ja bym usunął teraz ten pręt, to nadal układ jest przesztywniony. Teraz n będzie równe jeden. Ona nadal stoi. Jeżeli ja usunę jeszcze tą podporę, tak, i zrobiłbym tutaj podporę przesuwną, to wtedy, jak wcześniej było, n jest równe zero. Czyli ma, dochodzimy do sytuacji, że konstrukcja cały czas jest stateczna, ale możemy ją wyznaczyć podstawowymi zasadami ze statyki. Dalsze usuwanie czy też reakcji, czy pręta już spowoduje, że układ nie będzie stateczny. Przykładowo, jeżeli ja bym usunął teraz tą podporę, tak, usunę tą podporę, to z naszego n zostanie nam dwa plus pięć minus dwa razy cztery. Teraz mamy dwójkę, bo mamy tylko dwie reakcje. I pojawi się minus jeden. Jeżeli n jest równe minus jeden albo minus dwa minus trzy, po prostu jest n mniejsze od zera, to układ jest mechanizmem. Czyli dochodzi do e, po prostu zawalenia się takiej konstrukcji. W tej sytuacji ta e, konstrukcja po prostu nam się obróci na tej podporze w taki oto sposób. Tak? Jest niestateczna. Ok, zostawmy to i przejdźmy do wyznaczania właśnie tych reakcji. Skoro już powiedzieliśmy, że nasza konstrukcja jest statycznie, statycznie wyznaczalna, no to przejdźmy do równań równowagi. Po pierwsze, zapiszę sobie sumę rzutów na oś X. Jak to działa? Sprawdzamy, czy występują siły poziome. Występuje siła pozioma dwa P oraz siła pozioma H A. Eee, ok. Siła pionowa V A, V B oraz P, one są pod kątem prostym do osi X. Czyli jeżeli ja mam na przykład taką reakcję V A i mam oś, na którą rzutuję, no to widzimy, że nic się nie zrzutuje, tak? E, tutaj mamy kąt prosty, więc kosinus tego kąta, kosinus dziewięćdziesięciu stopni jest po prostu zero. Jeżeli byśmy mieli siłę ukośną, no to wtedy ta siła rzutuje nam się zarówno w kierunku pionowym, jak i w kierunku poziomym, czyli ten rzut Ten rzut y, jakiejś siły czy tam reakcji R X, R razy cosinus alfa, jak widzimy tutaj byłby kąt alfa, to ten rzut już by nam wchodził do równania na oś X. W tej sytuacji e, siły pionowe nie rzutują się na oś X, ponieważ cosinus tego kąta jest po prostu zero. Więc pomijamy rzuty tych sił, bo one są zerowe i y, przechodzimy do sił poziomych. Mamy H A i dwa P. Obie siły są zgodne z X. W związku z tym nadam im znak dodatni, czyli H A plus dwa P i przyrównuję do zera. Czyli zamieniając to, przekładając tą siłę na drugą stronę, otrzymujemy reakcję równą minus dwa P. Po przeliczeniu wszystkich, po przeliczeniu wszystkich sił omówimy, co oznaczają te minusy przy reakcjach bądź plusy. Przejdźmy teraz do drugiego równania, czyli suma rzutów na oś Y. E, siły poziome, tak jak poprzednio siły pionowe, nie wchodzą do równania na Y, no bo jest ta sama zasada, czyli siły poziome mają kąt prosty w stosunku do osi Y, czyli kosinus tego, kosinus dziewięćdziesięciu stopni jest w tym przypadku znowu zerowy, e, więc y, siła dwa P i H A nie wchodzą do naszego równania. E, wchodzi nam na pewno V A, V B oraz P. V A i V B one są zgodne z Y, więc będą na plusie. Natomiast siła P jest w dół, muszę ją zminusować, przeciwnie do Y. Niestety mam dwie niewiadome, mam V A i V B, a mam tylko jedno równanie, więc w tym momencie nie jestem w stanie tego policzyć. Muszę to zostawić. Trzecie równanie to będzie suma momentów względem dowolnego punktu. Teraz pytanie, jaki punkt wybrać? Czy to jest dowolny punkt, tak naprawdę dowolny punkt, czy jednak powinienem, um, powinienem skupić się na jakimś konkretnym punkcie, może punkcie podporowym, może punkcie, gdzie występują siły. E, żeby to wiedzieć, to omówmy, co to jest moment względem punktu, moment siły względem punktu i jak e, wyznaczamy taki moment. Przejdźmy sobie może na drugą stronę. Narysuję sobie jakiś punkt O, jest to punkt obrotu i jakąś siłę, jakąś siłę po prostu P. Ok. I chciałbym policzyć moment tej siły względem punktu O. Co tutaj trzeba zrobić? Przedłużmy sobie linię działania tej siły i prostopadle do tej linii działania, przechodząc przez punkt O, rysuję moje ramię działania siły. Tutaj musi być zawsze kąt prosty. I to będzie nasza, nasze ramię R. Moment siły względem punktu O to jest nic innego jak wartość tej siły pomnożona przez ramię R. I to wszystko. Kwestia znaku to jest mm, bardzo często kwestia umowna, to zależy od uczelni, zależy od prowadzących.
To musimy po prostu sobie założyć. U mnie na uczelni wyglądało to tak, że moment, który obraca, przepraszam, moment, który obraca zgodnie z ruchem wskazówek zegara, to taki moment był ujemny. No i tak będziemy się tego trzymać. Jeżeli mamy moment przeciwny do ruchu wskazówek zegara, taki moment był dodatni. A teraz jak, jaki, jaką, jaki kierunek daje ta siła względem punktu O? Bardzo, bardzo łatwo to wyznaczyć, bo możemy potraktować to nasze ramię jako wskazówka zegara. No i jakbyśmy popchnęli tą siłą P, tą wskazówkę, no to ona się obróci tak, i później tak, i tak, i tak. Czyli jest to kierunek zgodny z ruchem wskazówek zegara. W ten sposób by nam się to obracało. Możemy narysować to w taki sposób, czyli tutaj byłby znak ujemny. Narysujmy teraz kierunek przeciwny, czyli narysuję siłę P, albo yy, może zamiast rysować to samo, tylko że do góry, może narysuję teraz siłę w poziomie, niech będzie na przykład gdzieś tutaj. Narysuję ją w ten sposób, czyli tutaj jest to. E, mój punkt O, e, przedłużam linię działania siły, prostopadle do e, tej linii działania siły przez punkt O prowadzę moją linię, e, tak, tu jest kąt prosty i ten odcinek, tak, tutaj pogrubione odcinki, e, to jest moje ramię R. Jeżeli chodzi o wartość momentu, podobnie jak wcześniej, P razy R. Jeżeli chodzi o znak, no to tak, mamy tutaj moją wskazówkę, powiedzmy, i popycham tą wskazówkę siłą P. No to ona obróci się tutaj, tak, tak, później tak, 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 czyli obracam przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, czyli będzie to ze znakiem, zgodnie z tym oznaczeniem, będzie to ze znakiem plus. Eee, ok, eee, co w sytuacji, gdy siła jest ukośna? Na przykład mam punkt O, a siła jest, powiedzmy, niech idzie sobie tutaj P. E, co można w tej sytuacji zrobić? E, przedłużam po prostu linię działania tej siły. Znajduję linię prostopadłą do linii działania i to jest moje szukane ramię R. Wskazówka obraca się, jak popchniemy, zgodnie z ruchem wskazówek zegara, tak, czyli taki moment będziemy mieli M. Tutaj było M, tutaj było M, czyli moment to jest nic innego jak P razy R. Znowu to samo i ze znakiem minus, ponieważ jest zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Ok, więc tak wygląda liczenie momentu e, punktu, e, momentu, przepraszam, momentu siły względem punktu. E, to teraz powiedzmy sobie, kiedy, kiedy moment jest zerowy.
Bardzo proste wytłumaczenie. Po pierwsze, jeżeli siła jest zerowa, no to wiadomo, iloczyn P razy R, jeżeli siła jest zerowa, to, to moment jest zerowy, czyli kiedy P jest zero, czyli po prostu kiedy nie ma siły, no to nie ma momentu. Ale też kiedy, kiedy siła przechodzi przez punkt obrotu. Na przykład, jeżeli mam punkt O w tym miejscu, no i na przykład mam siłę P tak, w taki sposób narysowane, to co powinienem zrobić? Powinienem, jak, na początku, jak wcześniej wspominałem, powinienem narysować linię działania tej siły, czyli przedłużam sobie linię działania tej siły. No i wcześniej mm, mówiłem też, że po tym e, powinniśmy, powinniśmy narysować e, linię prostopadłą do linii działania przechodzącą przez punkt O. No ale w tej sytuacji widzimy, że ta siła przechodzi nam przez punkt O, więc ja nie jestem w stanie w ogóle zaznaczyć tej e, linii prostopadłej. Czyli w tej sytuacji moje ramię jest zerowe, więc M, które jest równe P razy R, czyli w tej sytuacji P razy zero, czyli jest po prostu zero. Więc podsumowując, jeżeli siła przechodzi nam przez punkt obrotu, no to moment tej siły jest zerowy. Ok, mając tą wiedzę, możemy przejść do wyznaczania sobie, e, możemy przejść do wyznaczania e, równania momentów. E, I tak, skoro w równaniu drugim mamy V A i V B, czyli to są moje dwie niewiadome, e, to fajnie byłoby wyznaczyć takie równanie, które by pozbyło się jednej z tych dwóch niewiadomych, albo V A, albo V B. I teraz, skoro mamy robić sumę momentów, to kiedy dana reakcja nie wejdzie do równania? No właśnie, kiedy nie będzie momentu tej siły, a nie będzie momentu, jeżeli siła będzie przechodziła przez punkt, względem którego robimy moment. Więc jeżeli ja zrobię sobie sumę momentów względem punktu A, tak, względem tego punktu, no to zgodnie z poprzednim wytłumaczeniem V A przechodzi mi przez punkt A i H A przechodzi mi przez punkt A, czyli te siły nie dadzą mi momentu, tak? Czyli ja się ich pozbywam. W związku z tym nie piszę już tych reakcji w równaniu, natomiast yy, przejdę teraz do yy, reakcji V B oraz pozostałych sił, bo one, jak narysowalibyśmy linię działania, tak, tutaj linię działania, nie przechodzą przez punkt A. A, ok, więc zapisuję sobie V B, na jakim ramieniu to działa. Jeżeli mamy reakcję V B, no to prostopadle przez punkt obrotu, czyli przez punkt A, prowadzę moją linię.
Czyli odtąd dotąd, tak, to ramię tutaj R, to jest ramię, ten odcinek to jest moje ramię działania e, siły, czyli po prostu to dwa L, tak, czyli zapisuję sobie V B razy dwa L. Jak kręci ta reakcja? No jeżeli mamy moje ramię takie, no to V B mm, popycha do góry, czyli obracam tak, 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 czyli obracam przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, zgodnie z tamtym oznaczeniem będzie to plus. Jeżeli chodzi o siłę P, ona jest w dół, e, ona jest w dół, prostopadle e, możemy narysować do linii działania ramię i to ramię to jest po prostu nasze L, odtąd dotąd. E, wskazówka obracałaby się zgodnie z ruchem wskazówek zegara, jak ta siła popchnie w dół. W związku z tym e, moment tej siły będzie minus P razy L. Jeżeli chodzi o siłę dwa P, linia działania jest pozioma, prostopadle przez punkt A prowadzę kolejną linię, no i widać, że nasze ramię to jest po prostu ten odcinek, tak? Czyli znowu dwa L. Czyli zapisuję sobie dwa P razy dwa L równa się zero. Jeżeli chodzi o znak, no to wskazówka byłaby obracana w prawą stronę, czyli tak, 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 czyli zgodnie z ruchem wskazówek zegara wartość ujemna. Z tego wszystkiego możemy policzyć reakcję. Mamy minus jeden i minus cztery, no to jest minus pięć na dwa, pięć drugich, czyli dwa i pół P. Ok. Mając to, możemy teraz przejść do równania, równanie drugie, czyli podstawiam, że V A plus dwa i pół P minus P równa się zero, czyli V A będzie równe dwa i pół minus P to jest półtora, na drugą stronę minus półtora P. Tak? Czyli wyznaczyłem wszystkie reakcje. Teraz przejdźmy do y, napisania odpowiedzi. Czyli przejdę sobie na drugą stronę, może nie na drugą, tylko na trzecią. Ok, tak było na początku. Na początku było tak, a teraz zapisujemy odpowiedź. Zapiszemy sobie odpowiedź. Ok, tu będzie odpowiedź. Wymażę na teraz te reakcje. Ok, wymazałem te reakcje e, i przejdźmy po kolei do wyznaczonych, e, przepraszam, do wyznaczonych tutaj e, reakcji. Mamy tak, H A równe minus dwa P. Minus wskazuje na to, że źle założyłem, czyli e, ja zaznaczyłem reakcję H A w prawą stronę, jest minus, czyli moje założenie było błędne, muszę odwrócić tą reakcję, czyli w tej sytuacji będę mieć tutaj w drugą stronę dwa P. Już nie zapisuję tego minusa, bo odwróciłem e, zwrot. dwa P. Kolejna reakcja to jest reakcja V A e, minus półtora P. Minus półtora P, czyli V A też zostało źle założone. Ja narysowałem do góry, muszę narysować w dół. Ok, muszę narysować w dół i to jest półtora P. Oczywiście bez minusa, bo zmieniłem zwrot. I V B jest dwa i pół P. E, zaznaczyłem do góry, wyszedł plus, czyli dobrze założyłem. E, w związku z tym, mm, przepraszam, w związku z tym musimy zostawić ten zwrot dwa i pół P. Ok. Tak wygląda wyznaczanie reakcji w kratownicach, ale równie dobrze tak samo wyznaczamy reakcje w innych układach, czy to układach belkowych, czy układach ramowych. Korzystamy z tych samych równań równowagi, tak jak i w kratownicach. To wszystko na dziś. Mamy wyznaczone reakcje. W kolejnej lekcji wyznaczymy sobie siły wewnętrzne w tej kratownicy. Dziękuję za uwagę.